Witam serdecznie na losowaniu par fazy grupowej Zimowej Ligi Biznesu. To już trzecia edycja przed nami, także trzeci raz będziemy się widzieć na hali. Tym razem na hali już nie A T H, ale U B B, czyli Uniwersytet Bielsko-Biała. Cieszymy się bardzo, że po raz kolejny będziemy mogli gościć firmowe teamy właśnie na naszej bielskiej uczelni. Przed nami losowanie, mamy dwie grupy, grupa A i grupa B. Tak jak wcześniej informowałem, podział jest taki, że najlepsze cztery ekipy z tamtego sezonu są rozstawione. Dwie będą w grupie A, dwie będą w grupie B. I tak wiadomo, grupa A to mistrz, czyli Special Works i ekipa, która była trzecia, czyli Remax. A w grupie B mamy wicemistrza Davis i czwartą ekipę Polbras. To będę losował naprzemiennie, raz do grupy A, raz do grupy B. I oczywiście po losowaniu niebawem będziemy podsyłali do Was cały terminarz. Zaczynamy losowanie. Losujemy pierwszą ekipę, która będzie do grupy A, czyli to będzie trzecia ekipa. I tu mamy ekipę Urzędu Miasta Bielsko-Biała. Teraz robimy losowanie do grupy B. I w grupie B trzecia drużyna to drużyna Nemak. I lecimy dalej. <clears throat> Do grupy A dochodzi Murapol, a do grupy B mamy drużynę Przemka Osierdy Hutchinson. I losujemy dalej. Zobaczymy, która grupa to grupa śmierci. Potem, tak jak pewnie wiecie, będziemy po fazie grupowej robili play-offy, czyli jedynka z grupy A zagra z ósemką grupy B i tak dalej. A przed nami drużyna, która dołączy do grupy A i to jest Worker Service, nowa ekipa, która jeszcze u nas nie grała. E, także Beniaminek Ligi Zimowej trafia do grupy A. I grupia, grupa B. Do grupy B dochodzi Marion. Generalnie bardzo mocne ekipy, także ta zimowa liga szykuje się nam bardzo, bardzo ciekawie, bo, bo drużyny bardzo mocne. Także sam jestem ciekaw, jak to się tutaj potoczy. I do grupy A mamy A B B.
I grupa B, ekipa Enersysu. T I Fluid to drużyna, która trafia do grupy A. I grupa B, gospodarz U B B, yy, gra w grupie B. No i ostatnie rozstrzygnięcia. Yy, grupę A zamyka drużyna Piekarnia Jasiek, czyli mamy grupę A w komplecie, czyli Urząd Miasta, Murapol, Worker Service, A B B, T I Fluid, Piekarnia Jasiek i tu mamy mistrza, czyli Special Works i trzeci Remax. I ostatnia firma, która będzie grała w grupie B, to jest drużyna Malcomet, która trafia do drużyny, do, do grupy z Nemakiem, Hutchinsonem, Marionem, Enersysem, U B B, gospodarzem Malcomet i mamy tu drugą ekipę, którą, którą jest Davis i czwartą, e, którą jest, e, ekipa Polbrasu. Tak jest. Także dzięki wielkie, niebawem terminarze. Do zobaczenia.